Morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Beloved by God.
Umiłowani przez Boga.
What a great love he showed to us that when we were totally messed up, he rescued us.
Jak wielką miłość nam okazał, kiedy byliśmy całkowicie zepsuci, uratował nas.
I so long that the church shows the rich compassion and mercy of God to the world.
Tak bardzo pragnę, aby Kościół pokazywał światu bogate, współczujące miłosierdzie Boga.
You know, in many places of this world, the church is very passionate, but lacks compassion.
W wielu miejscach na świecie Kościół jest pełen pasji, ale brakuje mu współczucia.
I believe passion without compassion is a very dangerous thing.
Wierzę, że pasja bez współczucia jest bardzo niebezpieczna.
But I believe compassion will release passion.
Wierzę jednak, że współczucie wyzwoli pasję.
See, God had so much compassion for you. That's why he was passionate to save you.
Bóg miał tak wiele współczucia dla ciebie, dlatego z pasją cię zbawił.
Nobody represents God well unless he is rich in compassion and mercy.
Nikt nie reprezentuje Boga dobrze, jeśli nie jest bogaty we współczucie i miłosierdzie.
Because if that's how God is and we want to represent him well, we have to be that too.
Bo jeśli taki jest Bóg, a my chcemy Go dobrze reprezentować, to musimy tacy być.
I remember so well the night when God woke me up
Dobrze pamiętam noc, kiedy Bóg mnie obudził.
and I felt a pain in my heart.
I poczułem ból w moim sercu.
And then God said, my children represent me so badly. Will you represent me well, please?
I wtedy Bóg powiedział: moje dzieci tak źle mnie reprezentują, czy ty będziesz mnie dobrze reprezentował? Proszę.
And I felt a pain in God's heart.
I poczułem ból w sercu Boga.
So I've asked God that night, I said, God, will you allow me, please, to be a channel of representing you well?
Tej nocy poprosiłem Boga i powiedziałem: Boże, czy pozwolisz mi, proszę, być narzędziem dobrego reprezentowania Ciebie?
And if he's rich in compassion and mercy, then we represent him well every time we are compassionate and merciful.
Jeśli On jest bogaty we współczucie i miłosierdzie, to reprezentujemy Go dobrze za każdym razem, gdy jesteśmy współczujący i miłosierni.
Now, let me explain something to you.
Pozwól, że coś Ci wyjaśnię.
When somebody does everything right, they don't need mercy.
Kiedy ktoś robi wszystko dobrze, nie potrzebuje miłosierdzia.
Justice is just fine.
Sprawiedliwość wystarcza.
Mercy needs the one who's done everything wrong.
Ten, kto zrobił wszystko źle, potrzebuje miłosierdzia.
Remember that.
Pamiętaj o tym.
So where are the people who have wronged you? Have you been merciful to them or have you been just to them?
Czy byli ludzie, którzy cię skrzywdzili? Czy byłeś dla nich miłosierny, czy sprawiedliwy?
You know, I was a man who had no compassion.
Byłem kiedyś człowiekiem pozbawionym współczucia.
I was a very hard person.
Byłem bardzo twardą osobą.
I was focused on success.
Skupiałem się na sukcesie.
It was not worldly success, it was Christian success, but it was still wrong.
To nie był światowy sukces, to był chrześcijański sukces, ale wciąż był zły.
How many churches I can plant, how many people I can reach with the gospel.
Ile kościołów mogę założyć, do ilu ludzi mogę dotrzeć z Ewangelią.
But I was without any compassion
Ale byłem pozbawiony współczucia.
because I was very Disciplined and very strong-willed, I had no compassion on the weak.
Ponieważ byłem bardzo samozdyscyplinowany i miałem bardzo silną wolę, nie miałem współczucia dla słabych.
And when I realized that this is very displeasing to the heart of God,
Kiedy zdałem sobie sprawę, że jest to bardzo niemiłe sercu Boga,
I asked him to truly break me.
poprosiłem Go, aby naprawdę mnie złamał.
And he really did.
I naprawdę to zrobił.
And I've become a man who've cried with those who cry.
A ja stałem się człowiekiem, który płacze z tymi, którzy płaczą.
Because it's the heart of God.
Ponieważ takie jest serce Boga.
Let's move on to verse 5.
Przejdźmy do wersetu 5.
Even when we were dead and doomed in our many sins,
Nawet gdy byliśmy martwi i skazani na zagładę w naszych licznych grzechach,
he united us into the very life of Christ
zjednoczył nas w życiu Chrystusa
and saved us by his wonderful grace.
i zbawił nas swoją cudowną łaską.
Let me explain something to you.
Pozwól, że coś ci wyjaśnię.
How much have we talked about, I found Jesus, I have found Christ?
Jak wiele mówimy o tym, że znalazłem Jezusa, znalazłem Chrystusa.
Look, Jesus said to his disciples, you have not chosen me, I have chosen you.
Jezus powiedział do swoich uczniów: nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem.
They understood what that meant.
Oni rozumieli, co to znaczy.
Because in that Jewish culture, a student would never be able to choose his rabbi.
Ponieważ w tamtej kulturze żydowskiej uczeń nigdy nie mógł wybrać swojego rabina.
It was the rabbi who chose the student.
To rabin wybierał ucznia.
So they remembered one day this rabbi, Jesus, came up to them and said, follow me.
Pamiętali, jak pewnego dnia ten rabin, Jezus, podszedł do nich i powiedział: pójdź za mną.
And they understood that was in their culture a very normal thing.
Zrozumieli, bo w ich kulturze była to bardzo normalna rzecz.
The dream of every young man was an important rabbi to say these words.
Marzeniem każdego młodego człowieka było, aby ważny rabin wypowiedział te słowa.
And Paul makes this very clear here.
Paweł wyjaśnia to tutaj bardzo wyraźnie.
Paul says that we were dead in sins and we were doomed.
Paweł mówi, że byliśmy martwi w grzechach i skazani na zagładę.
And it's he who united us into the very life of Christ and saved us by his wonderful grace.
To On zjednoczył nas z życiem Chrystusa i zbawił nas dzięki swojej wspaniałej łasce.
Did you know that you couldn't have even gotten saved if God wouldn't have given you the faith to get saved?
Czy wiesz, że nie mógłbyś nawet zostać zbawiony, gdyby Bóg nie dał ci wiary, abyś został zbawiony?
Never forget, you were not the one who were looking for God, seeking for God, and finally you figured out God.
Nigdy nie zapominaj, że to nie ty wybrałeś Boga, szukałeś Go i w końcu Go odkryłeś.
You were the lost sheep and Jesus went after you.
Byłeś zgubioną owcą, a Jezus poszedł za tobą.
And I just love this picture that while we were totally messed up, he grabbed us and united us with the very life of Jesus.
Uwielbiam ten obraz, że kiedy byliśmy całkowicie zepsuci, On nas złapał i zjednoczył z życiem Jezusa.
Salvation is an act of God's grace, not an act of your willpower.
Zbawienie jest aktem Bożej łaski, a nie aktem naszej woli.
Once we understand that, we will just sing songs of praise the rest of our life and through all eternity.
Kiedy to zrozumiemy, będziemy śpiewać pieśni pochwalne przez resztę naszego życia i przez całą wieczność.
There is a movie that I watched a long time ago, and I recently tried to find it, but I couldn't find it anymore because I wanted to watch it again so bad.
Jest taki film, który oglądałem dawno temu i ostatnio próbowałem go znaleźć, ale nie mogłem go już znaleźć, a tak bardzo chciałem go obejrzeć ponownie.
And the movie is called Amazing Grace.
Film nazywa się Amazing Grace.
It's about the slave trade in Britain, in England.
Opowiada o handlu niewolnikami w Wielkiej Brytanii, w Anglii.
And one of the greatest slave traders called John Newton, he actually wrote the song Amazing Grace.
Jeden z największych handlarzy niewolników nazywa się John Newton, to on napisał piosenkę Amazing Grace.
And in the movie, he makes this one statement that has just pierced my heart.
W filmie wypowiada jedno zdanie, które przeszyło moje serce.
When this guy who fought the slave trade came to John Newton for help,
Kiedy ten facet, który walczył z handlem niewolnikami, przyszedł do Johna Newtona po pomoc
and basically he says something like this.
i w zasadzie powiedział coś takiego.
The only thing I know is that I was a terrible sinner and Christ is a wonderful Savior.
Jedyną rzeczą, którą wiem, jest to, że byłem strasznym grzesznikiem, a Chrystus jest wspaniałym Zbawicielem.
Remember that.
Zapamiętaj to.
You were in your mess,
Byłeś w swoim bajzlu,
and his incredible mercy, kindness, and grace saved
a Jego niesamowite miłosierdzie, dobroć i łaska uratowały cię.
you. Let's continuously celebrate his saving grace.
Nieustannie świętujmy Jego zbawczą łaskę.
See you tomorrow.
Do zobaczenia jutro.